Odwrócił to. Na pierwszy plan, bo Gramsci głównym polem bitwy rewolucyjnej uczynił kulturę, ludzką, sferę ludzkiej świadomości. W związku z tym na pierwszy plan wysunęło się masowe duraczenie. I to masowe duraczenie odbywa się przy pomocy piekielnej triady takiej. Państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. I narzędzia terroru są wprawdzie stworzone, ale zgodnie z tym, co Machiavelli radził, żeby terror, okrucieństwo i terror stosować ostrożnie i tylko w miarę potrzeby, to one są stworzone, ale nie są używane. Duraczenie znakomicie załatwia sprawę. Tylko jest rozłożone na większy przedział czasowy. No i a stosunki własnościowe to się same zmienią. Jak już wszyscy zostaną zoperowani, to wtedy oddadzą wszystko bez żadnego sprzeciwu. I tyle tylko, że jeżeli polem bitwy rewolucyjnej jest stan ludzkiej świadomości, czyli kultura, no to trzeba tutaj bardzo uważać. Pamiętacie Państwo taką piosenkę kultową komunistów, Międzynarodówkę. No pamiętamy. Co oni tam śpiewali? Między innymi śpiewali tak. Przeszłości ślad dłoń nasza zmiata. O co chodzi? Jaki przeszłości ślad? Ano właśnie łacińską cywilizację, bo oni jej nienawidzą. Podobnie jak Żydzi, tylko każdy z innego powodu. I jednym z elementów walki w tej sferze jest pewien postulat, który jest narzucany za pośrednictwem instytucji Unii Europejskiej. Mianowicie postulat neutralności światopoglądowej państwa. On na pierwszy rzut oka, jak ludzie go słyszą, to mówią, no naturalnie, jakżeby inaczej. Ale kiedy się zatrzymamy chwilę nad tym postulatem, to od razu widzimy, że on jest bałamutny. Nie dlatego, że na przykład może się Kościołowi nie podobać, bo gdyby był słuszny, no to trudno, niech się nie podoba, prawda? Ale jest bałamutny, jest sprzeczny sam w sobie. Dlaczego? Otóż państwo, chcąc pozostawać nadal państwem, nie może się wyzbyć wykonywania pewnej funkcji, mianowicie funkcji ustanawiania praw. Bo jak państwo przestaje ustanawiać reguły, znaczy przestaje, zanika jako państwo. Przestaje być państwem. Mafia przejmuje jego zadania, no nie wiem, jakiś tyran, ale to, no to wtedy inne państwo gdzieś indziej się tworzy. Państwo musi ustanawiać prawa. No i wyobraźmy sobie, że mamy ustanowić prawo. No nic nadzwyczajnego. Podstawowy zestaw reguł, co wolno, czego nie wolno. Czyli kodeks karny.
I w ramach tego kodeksu karnego mamy określić nasz stosunek do kradzieży. Wiadomo, że kradzież jest, musimy się do tego odnieść i mamy do wyboru dwie możliwości. Albo zabronić kradzieży pod groźbą kary, albo zalegalizować kradzież, a okradajcie się nawzajem. Wszystko jedno, co zrobimy. Jakkolwiek zrobimy, to tym samym arbitralnie decydujemy, ustanawiając jakąkolwiek regułę w sprawie kradzieży, tym samym arbitralnie decydujemy, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. Jeżeli zabronimy kradzieży pod groźbą kary, to znaczy, że obowiązuje etyka antyzłodziejska, a jeżeli zalegalizujemy kradzież, no to znaczy, że obowiązuje na terenie publicznym etyka złodziejska. I o tym arbitralnie decydujemy, ustanawiając jakiekolwiek prawo. A ponieważ każda etyka jest zakotwiczona w jakimś konkretnym światopoglądzie, który dostarcza uzasadnienia dla jej norm i dla hierarchii tych norm, to tym samym, decydując arbitralnie, że jakaś etyka obowiązuje na terenie publicznym, preferujemy światopogląd, który tę etykę uzasadnia. A więc nie jesteśmy neutralni. No bo wszystkie inne światopoglądy odrzucamy, a ten wyróżniamy. To nie jesteśmy neutralni. Gdyby ten postulat neutralności światopoglądowej państwa potraktować dosłownie, to on miałby charakter antypaństwowy, bo on by zmierzał wprost do sparaliżowania państwa w jego podstawowej funkcji prawodawczej. Ale widzimy, że ci ludzie, którzy szermują tym postulatem, wcale nie chcą państwa likwidować. Przeciwnie, rozbudowują je do monstrualnych rozmiarów. No to trzeba postawić w tych okolicznościach pytanie, o co w takim razie chodzi im naprawdę. Ano naprawdę chodzi im o to, żeby z terenu publicznego wyrugować etykę chrześcijańską jako podstawę systemu prawnego i zastąpić ją demokratyczną etyką sytuacyjną. No, dobre jest to, co partia dzisiaj uznała za dobre, a jutro będzie uznała co innego. Na przykład dzisiaj uznała, że łysych trzeba papą kryć, a jutro nie, prawda, że bo trzeba im było ze skóry podzierać. No i tak, i tak. Otóż to jest właśnie godzenie w podstawowe i postawa konserwatywna. Ona nie jest wroga zmianom, tylko jest wroga zmianom, które godzą w podstawy cywilizacji, fundamenty cywilizacji. Bo ani Adam Michnik, ani pan Janusz Palikot, ani osoba legitymująca się dokumentami wystawionymi na nazwisko Anna Grodzka nowej Cywilizacji nam nie podarują. To są zacięte golki. Zacięte golki. A cywilizację łatwo zniszczyć. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, była książka i film Władca Much. To jest właśnie książka o tym, jak łatwo zniszczyć cywilizację. Jest wojna i dzieci są ewakuowane gdzieś tam na jakieś bezpieczne miejsce, ale samolot się rozbija i one lądują na bezludnej wyspie i zaczynają organizować sobie życie i dziczeją. I ten proces dziczenia jest tam pokazany. Zaczynają się mordować, prawie że zjadać i tak dalej. Otóż my jesteśmy na dobrej drodze, jeśli się pozwolimy w ten sposób operować. Mam nadzieję, że mu pozwolimy, że konserwatywny liberalizm odzyska należne mu miejsce wśród doktryn politycznych i będzie miało przełożenie na praktykę państwową, czego bym i sobie życzył, mimo podeszłego wieku i zwłaszcza ludziom młodszym, przed którymi przyszłość się otwiera dłuższa niż przede mną. Dziękuję bardzo. I w ten oto sposób przechodzimy do drugiej fazy naszego spotkania. Bardzo proszę, Państwo macie głos, ja się będę odnosił do tego, co Państwo powiecie. Bardzo proszę. Proszę.
Ja chciałem na temat wolności gospodarczej. Dlaczego w naszej rzeczywistości po 1989 roku w praktyce jej nie było? Bo była pierwsza ustawa Wilczka, która dawała dużo swobody gospodarczej, ale ona była zrobiona, ja myślę, nie ze względu po to, żeby nieba nam przychylić, tylko po to, żeby nomenklatura i ludzie z układu mieli możliwość swobodnego rozdysponowania majątku państwowego. Natomiast gdy ci swojacy osiągnęli już to, co mieli osiągnąć, więc trzeba było przykręcić śrubę, żeby nie stwarzać im konkurencji, żeby ludzie niepowołani nie mogli z nimi rywalizować.
Dobrze Pan kombinuje. Coś takiego tak.
Z tego też względu nie było reprywatyzacji.
Coś takiego było, tylko nie wszystko, że tak powiem, zostało tą metodą załatwione. Bo rzeczywiście ma Pan rację, podejrzewając, że ustawa autorstwa Mieczysława Wilczka była, że tak powiem, przeforsowana z niskich pobudek.
Niezależnie od tego, co sam pan Wilczek na ten temat myślał. Ale rzeczywiście mieliśmy taką oto sytuację. Za komuny środowisko władzy było zainteresowane w sprawowaniu drobiazgowej kontroli nad wszelkimi formami aktywności gospodarczej, dlatego że można było z tego ciągnąć zyski. To dasz mi łapówkę, to ci pozwolę, nie dasz mi, to ci nie pozwolę i tak dalej. W momencie, kiedy się środowisko władzy, czyli nomenklatura, uwłaszczyła, to już nie była zainteresowana nad tym, żeby ktoś nad nimi sprawował drobiazgową kontrolę. No, nie można było tego w ustawie wprost zapisać, więc trzeba było pozwolić wszystkim. Trzeba było pozwolić wszystkim. I Mieczysław Wilczek taką ustawę przeforsował. Ale co się stało w 1989 roku, bo ustawa Mieczysława Wilczka weszła w życie 1 stycznia 1989 roku, a więc jeszcze przed obradami Okrągłego Stołu nastąpiła zmiana ustroju ekonomicznego państwa, zanim jeszcze się zebrał Okrągły Stół. A w ogóle ona została uchwalona w październiku 1988 roku. Więc na pół roku przed Okrągłym Stołem. A przy Okrągłym Stole, znaczy nie przy Okrągłym Stole, bo to tam żadnych decyzji się nie podejmowało, to było takie widowisko telewizyjne dla nas, żebyśmy tam mieli różne złudzenia, prawda? Ale w Magdalence generał Kiszczak razem z gronem osób zaufanych, no po łacinie zaufany to jest konfident, prawda? Razem z gronem osób zaufanych ustanowił ekonomiczny model państwa, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. Czym się różni kapitalizm kompradorski od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości funkcjonowania na rynku decydują zalety tego człowieka, który działa. Czy jest pracowity, czy jest przedsiębiorczy, czy jest pomysłowy, czy się nie boi tam wszystkiego, czy ma szczęście. Jak ma te wszystkie zalety, to przeboruje sobie dostęp do rynku, no i tam osiągnie sukces na miarę tych swoich zalet i szczęścia. W kapitalizmie kompradorskim o dostępie do rynku i możliwości funkcjonowania na rynku decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby z PRL-owskim rodowodem. One się reprodukują, bo tamci to już są starsi, starsi panowie, tacy jak ja. Natomiast one się reprodukują. Żeby nie być gołosłownym, to podam przykład. W grudniu ubiegłego roku, przed Bożym Narodzeniem, zrezygnował z funkcji przewodniczącego Rady Nadzorczej spółki Petrolinvest pan Ryszard Krauze. Coś mu tam się zwichnęło w interesach, on w ogóle ze wszystkiego się wycofał.
I nowym przewodniczącym Rady Nadzorczej spółki Petrolinvest, która kontroluje rynek paliw płynnych w Polsce, został 35-letni pan Marcin Dukaczewski, syn generała Marka Dukaczewskiego, szefa WSI. Następuje zmiana pokoleniowa.
A młody Krause został w dziwny sposób radnym.
Kolejne... No to tam tak, ale tu następuje zmiana pokoleniowa. Żeby jeszcze kropkę nad i postawić, spółka Petrolinvest kontroluje spółkę Siluria, która jest szczęśliwą posiadaczką kilkunastu koncesji na eksploatację gazu łupkowego w Polsce. Tu się kolegowie zastanawiają, czy to szkodliwe dla środowiska, czy nie, a tu wszystko już jest porozdzielane. Wszystko jest rozdzielane. Konsekwencją tego kapitalizmu kompradorskiego jest to, że ci, którzy nie należą do sieci, muszą być wyrzuceni poza główny nurt życia gospodarczego z sektorem finansowym, paliwowym, energetycznym, tymi sektorami strategicznymi, gdzieś na obrzeża i tam mogą sobie dłubać, bo każdy z czegoś musi żyć. Ale ubocznym skutkiem tego jest, ponieważ to znaczna większość społeczeństwa musi być wyrzucona poza główny nurt, ubocznym skutkiem tego jest niepełne wykorzystanie narodowego potencjału ekonomicznego. Ze wszystkimi tego konsekwencjami dla narodu, dla państwa. Państwo też nie może stworzyć siły w żadnym segmencie swojego funkcjonowania, segmentem militarnym na czele. I to jednym z takich przygotowań do tego, czy powiedzmy wykonaniem, jednym z metod wykonania tego wyroku był plan Balcerowicza. Otóż w ramach planu Balcerowicza jednym bardzo istotnym osiągnięciem była taka ustawa o uporządkowaniu stosunków kredytowych. Ona wprowadzała tak zwaną zmienną stopę oprocentowania kredytu, która polegała na tym, że jeśli na przykład umowa kredytobiorcy z bankiem opiewała na 4% rocznie, to zmienna stopa opiewała na 40% na przykład miesięcznie.